Do niedawna panowało przekonanie, że telefony z fizyczną klawiaturą QWERTY to zwykle modele skierowane do klientów biznesowych wykorzystujących komórkę do zadań zawodowych, takich jak synchronizacja służbowego konta pocztowego. Mobilny dostęp do e-maila interesuje coraz bardziej także zwykłych klientów. Sprawia to, że producenci wprowadzają na rynek bardziej masowe modele wyposażone w pełną klawiaturę, połączoną z innymi funkcjami ułatwiającymi komunikację. Takim urządzeniem jest przetestowana przez nas niedawno Nokia C3. Obudowa Nokii C3, mimo obecności klawiatury QWERTY, wygląda młodzieżowo i świeżo. Spora w tym zasługa kompaktowych wymiarów słuchawki 115,5 na 58,1 na 13,6 mm i wagi wynoszącej 114 gramów. Przedni panel, poza wyświetlaczem i klawiaturą QWERTY, wzbogacono o klawisz kontaktów i wiadomości. Nad ekranem znajduje się głośnik słuchawki. Producent podszedł minimalistycznie do elementów na bocznych krawędziach aparatu. Lewy bok skrywa port micro USB, slot kart microSD oraz przycisk otwierania klapki baterii. Analogiczny przycisk znajduje się na prawym boku. Poniżej niego umieszczono zaczep smyczki. W górną krawędź wmontowano gniazdo mini jack 3,5 mm i port ładowania. Tył Nokii C3 ma wbudowany obiektyw aparatu fotograficznego i głośnik. Testowana przez nas Nokia C3 sprawiła młodzieżowe wrażenie również z racji koloru modelu dostarczonego nam do testów. Złoty metalowy przód i klapka w połączeniu z białym korpusem to zestawienie wymarzone dla kobiet. Jakość materiałów nie pozostawia nic do życzenia. Poszczególne elementy są dokładnie spasowane, mechanizm otwierania klapki działa bezproblemowo. Telefon pewnie trzyma się w dłoni. Jego obsługę utrudniają za to zbyt małe przyciski. O ile kobieca, drobna dłoń może na klawiaturze Nokii C3 sprawnie pisać SMS-y, o tyle większe męskie palce mogą mieć trudność z trafieniem w odpowiedni klawisz. Na plus należy zaliczyć za to odpowiednią wypukłość klawiszy. Nie mamy natomiast zastrzeżeń do wyświetlacza 2,4 cala o rozdzielczości 320 na 240 pikseli. Obraz, jaki generuje, jest na tyle czytelny i kontrastowy, że możliwe jest komfortowe przeglądanie stron internetowych. Zaimplementowana przeglądarka Opera Mini funkcjonuje z zadowalającą prędkością.
Z internetem możemy łączyć się poprzez GPRS, Edge oraz Wi-Fi w wersji B i G. Oczywiście nie mogło zabraknąć obsługi Bluetooth 2.1 i USB 2.0. Wbudowaną pamięć wielkości 55 MB możemy rozbudować za pomocą kart microSD do 8 GB. Sprzętowe możliwości komunikacyjne uzupełniono o kilka przydatnych aplikacji, do których mamy dostęp już z poziomu ekranu głównego. Naciskając dolny bądź górny klawisz nawigacyjny możemy spersonalizować pulpit, dodając m.in. widget poczty e-mail, łączności WLAN czy aplikacji społecznościowej. Pierwszy z nich pozwala na łatwą synchronizację z większością popularnych kont pocztowych i bieżące odbieranie wiadomości bez opóźnień. Również aplikacja sterująca połączeniami Wi-Fi zasługuje na pochwałę. Błyskawicznie wyszukuje dostępne hotspoty i sprawnie nawiązuje połączenie z nimi. Znana z innych modeli Nokii aplikacja społeczności na ekranie C3 prezentuje się przejrzyście i jest łatwa w obsłudze, mimo braku ekranu dotykowego. Tradycjonaliści docenią dobrą jakość rozmów, jakie możemy przeprowadzać za pomocą Nokii C3. Wiadomości SMS wyświetlają się w formie rozmów. Bateria o pojemności 1320 mAh wystarcza według producenta na 7 godzin rozmów lub do 800 godzin pozostawania w trybie czuwania. Nasz test, w którym mocno wykorzystywaliśmy możliwości multimedialne Nokii C3, musiał być przerwany na ładowanie telefonu dopiero po 4 dobach. Przegląd multimediów Nokii C3 rozpocznijmy od aparatu fotograficznego. Matryca o rozdzielczości 2 megapiksele, bez lampy LED i autofokusa wystarcza do ujęć na zewnątrz. W pomieszczeniach dają o sobie znać słabości charakterystyczne dla tych parametrów. Stosunkowo mało rozbudowane są również opcje ustawień aplikacji fotograficznej. Nokią C3 możemy również kręcić filmy 320 na 240 pikseli. Dużo lepsze wrażenie zrobił na nas odtwarzacz muzyczny. Brzmienie utworów zarówno przez dołączone słuchawki, jak i wbudowany donośny głośniczek nie pozostawia wiele do życzenia. Nawigacja po playerze jest intuicyjna. Istnieje możliwość umieszczenia go wśród widgetów na ekranie głównym. Z tego samego poziomu można też sterować wbudowanym radiem FM z RDS. Nokia C3 to telefon, w którym trudno znaleźć poważniejsze mankamenty. Stosunkowo mała klawiatura może być trudna w obsłudze przez osoby z większymi dłońmi, jednak pozostali docenią zgrabną, kompaktową budowę tego telefonu. Odpowiednia jakość wykonania, przejrzysty i płynny interfejs, czytelny wyświetlacz oraz zestaw praktycznych widgetów czynią obsługę modelu C3 przyjemną i bezproblemową.
Użytkownicy lubiący spędzać czas poza domem mogą zainteresować się Nokią z QWERTY również ze względu na wbudowaną łączność Wi-Fi, przyjemne dla ucha brzmienie odtwarzacza i długi czas pracy baterii. Jeśli chcesz być na bieżąco i otrzymywać informacje o nowych testach, polub nas na Facebooku, śledź nas na Twitterze, oglądaj nas w Lukr TV, zasubskrybuj nasze filmy na YouTube. Masz pytania, sugestie? Pisz do nas.